Okay, to zagadka, to znaczy mini zagadka, trochę mi czasu zajęła. Okej, tu już wody nie ma. Czy mogę teraz przejść?
Warning, activating flow control may flood occupied chambers.
Zaleje mnie, czy co? Nie, schrzaniłem. Ta zagadka naprawdę jest wrzodem na tyłku. Może spróbujmy w taki sposób, że pójdziemy tutaj, aktywujemy to.
Warning.
O! Jestem niemal pewien, że coś schrzaniłem, skoro to się odzywa.
Warning, active.
Och, dobra. Udało mi się? Nie. Widzę, że mi coś się nie udało. To jest naprawdę wredna zagadka. Ja pamiętam, zawsze ją przechodziłem w taki sposób, jak teraz to robię, czyli kompletne zgadywanie. Po co Sithom by się chciało takie coś robić? Ach. Jeszcze jeden powód, żeby ich nienawidzić.
Tu nic nie ma już. To jest zakluczone. Nie, nie, nie.
Warning.
O, dobra, no. End. And fail. Mógłbym poszukać tego w solucji, ale... O, naprawdę. Ach, nie mam pojęcia. To za dużo nam nie mówi, po prostu mówi, że musimy bodaj aktywować to na zmianę. Tu już nie ma wody, a tu jest woda. Okej, czyli jednak udało się. Jeśli ktoś nie wie, jak to zrobić, to naprawdę musi sobie jakoś pauzować. <laughs> Nie wiem jakim cudem. No ale prawie zawsze tak to przechodziłem, że ciskałem na ślepo. No cześć, Dark Jedi. Au. Znów. Okej, dwóch wyłączonych. Nie, jeden. W każdym razie. Jeszcze mi obniżył dziad cecho. Super. To będziesz się kręcić. Whee! <laughs> To fajne. Świetnie to wygląda. To są coś wytrzymalsi Jedi. Okej. O, od razu lepiej. Teraz pioruny! Yeah. Mają dość duże życie. Nie powiem.
There.
O, daj spokój. Jeszcze mnie nie wysysać życie? Spadaj. Nie wygrasz z dwoma. No, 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 no. Ach. Cześć. Naprawdę potrzebuję czegoś, co doda mi do siły. No, na razie takiego czegoś nie znajduję.
No problem.
O, właśnie znalazłem. Jak miło.
I'm here.
Wzmacniasz siły Riadu. Który jest nieco lepszy. W zasadzie zobaczmy, czy teraz ma plus 3 do siły i pewnie nic. Ma plus 4, dobrze. Teraz powinno częściej trafiać i mocniej. Krótki miecz, krótki. Au, wow, wow, wow. Tego nawet nie zauważyłem.
Sure.
Tak w zasadzie mnie to zastanawia. Jak odnosi się pojęcie uczciwej walki według Jedi, skoro na przykład, jak widzieliśmy, to była zemsta Sithów bodaj? Nie pamiętam dokładnie. W zemście Sithów bodaj widzimy, jak cała grupa Jedi idzie aresztować Dark Sidiousa, czy po prostu przyszłego imperatora. Właśnie mnie zastanawia, jak to się odnosi do uczciwej walki według Jedi. Czy nie wiem, czy to, że walczą z jakimś silnym przeciwnikiem, to oznacza, że muszą atakować go w takiej grupie? No przecież chyba wybrali się na niego w 4 czy w 5 osób. To jest dosyć zastanawiające według mnie.
The Force fights with me.
Tak, tak, force, force. No. O!
There.
Jest okropne! Nie radzę sobie z pojedynczym żołnierzem. There we go. No i tu chyba mamy... O, tak, właśnie. Dopiero tutaj. Trochę trzeba się nachodzić.
Sure.
Nie, nie, robocik, robocik, robocik. Niech tylko przejedzie. No, jak widzicie, ma już tak wysokie umiejętności, że nie potrzebuje... Jak to się nazywało? Próbników komputerowych, by włamywać się. Hehehe. O, lubię to robić. Tak niespodziewanie. Bam. Okej. Teraz wyłączmy. Wyłączmy oczywiście pole.
A, ochronę, dobra. Jeszcze to. A czy ja wciskam na drugą. No dobra, mamy wyłączone pola. No i w ogóle je wyłączmy. Haha. Spore ułatwienie. Security, to my tu nie chcemy na pewno przeładowywać. Recepcja, tam gdzie byliśmy, to nie ma sensu. Training room. O, i widzicie, tutaj widzimy... Czy ona ma broń? Nie no, bez jaj. Na pewno ma broń przy sobie. I on jej niby pilnuje, tak? To jest właśnie ten Jedi, to chyba jest mistrz Jedi. Czy ktoś nieco silniejszy od standardowych mrocznych Jedi, z którym zmierzymy się w następnej sesji. Zagrajmy w KOTOR. Tu był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.